Szanowni Państwo, to był dla nas wszystkich niełatwy rok. Pandemia koronawirusa zmieniła mnóstwo naszych zwyczajów, a wielu Polkom i Polakom zabrała zdrowie i życie. Radosne zwykle święta Bożego Narodzenia będziemy także obchodzić inaczej. Niezmiennie jednak jest to czas płynących zewsząd dobrych życzeń. Pragnę zatem w imieniu Senatu Rzeczpospolitej oraz własnym życzyć Państwu zdrowych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia, pełnych rodzinnego ciepła, miłości najbliższych i wiary w lepsze jutro. Nawet jeśli ze względu na pandemię nie wszyscy spotkamy się przy wigilijnym stole, to spędźmy te święta w poczuciu jedności, szacunku dla drugiego człowieka i wzajemnego wsparcia. Niech świąteczny czas przyniesie Państwu wytchnienie od trosk i nadzieję na nowy, lepszy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Szczególne życzenia chciałbym skierować do lekarzy, pielęgniarek, ratowników medycznych, diagnostów laboratoryjnych i wszystkich pracowników ochrony zdrowia, którzy spędzą Boże Narodzenie, ratując nasze zdrowie i życie. To, co robicie, jest nie do przecenienia. Życzę Państwu siły i wytrwałości, ale w miarę możliwości także czasu dla siebie i bliskich w te wyjątkowe dni. Wszystkim Państwu, wszystkim nam życzę dobrych świąt i lepszego nowego roku.